Siemanko widzowie, tutaj przechodzimy y, obby, które są trochę trudne, ale też trochę łatwe. I tutaj właśnie w tym, w tym przypadku tutaj słaba jestem. Y, y, cały czas spadam, także więc, y, więc prawie co przeszłam, ale oczywiście jak zawsze spadłam. I tu muszę się śpieszyć, żeby laser mnie nie dotknął. Aha. <laughs> Spadłam, ojeju. Było więcej, to nie, nie jest takie akurat trudne, mega trudne, a było więcej takich trudniejszych, ale tutaj niestety, tu jest niestety bardzo, bardzo trudne. I dobra, przechodzimy. No nie przeszłam. Teraz to już na pewno przejdziemy. A, idę do tyłu! Ej, no tak nie można. Boże, no laser, daj mi przejść. Aha, to jest za trzysta. Hop, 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 nie! I ciup, tu. I tu, tu. Tak, przeszliśmy. Słuchajcie, ale tutaj to jest łatwiejsze. A tutaj przechodzimy już na sto procent. To, to przejdziemy łatwiej. I także tu to jest trudniejsze troszkę. Ale nie. Ale, pfu. Ale tutaj właśnie dziwię to... O, dobra, przeszło. Tu nie trzeba skakać. Słuchajcie. W sumie tu było trzeba przeskoczyć tylko. I, a więc... Tu już jestem na tym. Tu są jacyś ludzie niby, ale tu już jest wielka ścianka.